Kocham cię, kochanie moje, to rozstania i powroty. I nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię.
Mam już parę złotych, zbieram drugą noc. Dałbym tobie kwiatów, nawet cały kosz. I tak kochałabyś, i pogłaskałabyś. Potem z głodu łokcie będę gryźć.
Dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne co ci mogę dać, to kamień z napisem love. Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne co ci mogę dać, to kamień z napisem love.
Pomyślałam sobie, że skoro przez drobne niedopatrzenie zapomnieliście mnie zaprosić na tę wspaniałą ucztę. Wejdę się tylko przywitać i już mnie nie ma. Nie przeszkadzajcie sobie. Mam dla was, piękne boginie, skromny podarek. Złote jabłuszko. Niestety tylko jedno, a was jest tak wiele. No cóż, któż to oceni? Może ty, pastuszku Parysie? Żegnam, bawcie się dobrze!
Dałem ci kamień z wielkim love, teraz mam milionów sto, a tobie dam co chciałaś
Przecież jestem żoną Zeusa.
To jest moje jabłko! Nic nie równa się mojej mądrej główce!
Przecież to jest oczywiste, że jabłko należy tylko do mnie. Przecież jestem słodka, wiotka i powabna.
Spokój! Drogie panie! Oddam nagrodę tylko tej, która zaoferuje mi coś ekstra.
Jeśli mnie oddasz jabłko, będziesz wielkim władcą. Narody kłaniać ci się będą, znosząc daniny bogate.
Uczynię cię najmądrzejszym ze wszystkich ludzi, jeśli wydasz wyrok sprawiedliwy i mi oddasz jabłko.
W dalekiej Sparcie, w domu króla Menelaosa, żyje najcudniejsza kobieta na świecie. Oprócz mnie oczywiście. Na imię jej Helena. Dam ci ją.
Fajnie byłoby żyć w pałacu, jednak wolę chodzić sobie po łąkach, paść owce i przyglądać się światu. Być mądrym człowiekiem też nie byłoby głupio, ale przy tym trzeba być takim poważnym. Nie, to nie dla mnie. A zresztą do pasania owiec wystarczy mi zawartość mojej głowy. Wybiorę życie z piękną Heleną u boku. Koledzy chyba umrą z zazdrości.
Wygrałam!
Wszystko wokół się zmienia, nawet ty. Nasze wspólne marzenia to my, małe i duże problemy przeżyjemy, to nic. Dla nas razem wszystko przetrwamy. Nawet złe dni chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle. Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły, by dalej żyć.
Już ci dwa lata i dziewięć niedziel, jak mój miły wyruszył na Krzyżaków. Grasuje mnie jeno, czy żywy powróci? Może, uchowaj Bóg, ubity hen leży daleko.
Raduje się moje serce, iż mój pan cało i zdrów powrócił. Właśnie tu zmierzam.
Gdzież ona? Gdzie moja luba? Precz do kuchni, a żywo, przynieś miodu, bom suchy. Cześć i pokłon, pani moja. Bogu chwała, żem jeszcze żyw i mogę oglądać twoje krasne lico.
Ach, skniło mi się za tobą, mój panie. Już ci strach miała, żem się ubity, albo i też zapomniał o mnie w tej bitewnej zawierusze.
Jakem wyruszył w daleki świat, tom poprzysiągł ci miłość i oddanie. Śluby cnotliwie dochowałem, a teraz pragnę zapytać, czyś mi wierną była i cnotliwie czekała mego widoku?
A cóż to przychodzi, by pytać o moją cnotliwość? Toć ja dniami i nocami w kaplicy przesiadywała i pobożnie modły wypełniała, by ciebie, panie, Bóg miłosierny, od miecza ocalił.
Wybacz, luba, nie poniechaj mi tego, bo w miłości ku tobie ociemniały.
Miód przedni, panie.
Precz łap serdaku!
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas chodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi. Tyle mogę ci dać, solą życia jest miłość, gdzie szczęściu nic nie grozi.
Człowiek bez miłości jak świeca bez knota. Dlatego na kochanie zawsze jest ochota.
Gdzie jesteś, Romeo? Romeo, Romeo, czy ty jesteś Romeo?
Ale wiocha!
A co? Ty może piękniejsza jesteś, co?
No jasne.
A lustro w domu masz?
Mam.
A patrzysz czasami?
Patrzę.
I co, boli?
Jak ja zaraz z tego balkonu zejdę, to ciebie zaboli.
Stop, stop! Julia, spokojnie. Gramy?
Gramy.
Julio, moja Julio!
No, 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 jeszcze nie twoja. Ty sobie nie pozwalaj. Najpierw musisz się o mnie postarać.
Nie chcę się starać.
No, dajesz, dajesz.
Julio, moja Julio!
No.
Dlaczego w twym nosie takie włosie?
Nie będę grała, nie będę grała.
A nos czemu duży masz?
Bo czuję, że cię kocham.
A fuj. Weź.
Spokój! Romeo, proszę.
Julio, moja Julio!
No.
Dlaczego jesteś taka wielka? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? To pytanie w twoich uszach, a w moich brak odpowiedzi. Dlaczego, dlaczego, dlaczego?
Bo się przejadłam w McDonaldzie. Dlatego, dlatego.
Hej, słoneczko. Tak, tak, o ciebie chodzi. Spójrz na misia. O.
Ej, ej, ej! Ty się nie ciesz, bo ja dorosła jestem.
Julia, uciekaj.
Co? Co ty do mnie powiedziałeś? Nie podobało ci się, jak gra?
Nie.
Dobrze. A teraz patrz, co się dzieje z twoją sztuką. Nie ma Romea, nie ma Julii, nie ma sztuki! A ty co? Myślałeś, że nie wygryziesz? Tak? Ja ci te promyczki połamię.
Nie spotkamy się.
Jak ogień i deszcz, Nie dobraliśmy się,
Jak ogień i deszcz. Nie dobraliśmy się,
ale nie potrafię zła na ciebie być. Jak Wenus i Mars, wśród innych gwiazd, ale nikt mnie nie dopełnia tak jak
Jak Wenus i Mars, innych gwiazd,
Młody, inteligentny, wysoki.
ty.
Tak się opisał, więc wpisałam się tak samo, żeby się nie wylogował, nie? Od razu wpadliśmy sobie w oko i przeszliśmy na prive'a. Na początku wysyłał tyle emotków i animacji, że nie wiedziałam, że minęły już trzy godziny. Był dowcipny, inteligentny, wysyłał po prostu tyle dowcipasów w sieci i tyle linków do piosenek na YouTube, Potem oglądaliśmy razem gwiazdy na w w w kropka wirtualne niebo kropka p l. No, a potem, gdy zrobiło się późno, to on, Romek trzy dwa dwa, bo taki miał login, wysłał mi różę. Wiecie jaką różę? Taką. Ho, nie no, ja myślałam, że ja zwariuję. Nie wiem, czy to te gwiazdy, czy to ta róża, ale stwierdziłam, że co? Raz się żyje, zaszaleję. Zamknęłam oczy i wysłałam mu buziaczka. Potem, potem otwieram pomału powieki, patrzę, a tam buziaczek od niego. Nie no, słuchajcie, ja nigdy, nigdy nie całowałam się na pierwszej randce. Wariactwo. I tego wieczoru stwierdziłam, że otworzę się przed Romkiem trzy dwa dwa na całego. I tak, wysłałam mu swojego maila, numer na gadu gadu, zaproszenie na... no i swój telefon. Ja też mu wysłałam swój telefon, ale był taki jeden problem. Nie mieliśmy nic na koncie. I umówiliśmy się tak, że jeżeli ktoś będzie tęsknił, to wyśle takie jedno nieodebrane połączenie. I tak jedno nieodebrane połączenie tęsknię. Dwa, tęsknię bardzo. Trzy, całuję. Cztery, całuję bardzo. Pięć, tęsknię bardzo, całuję. I tak całowaliśmy się do rana. A rano stwierdziłam, że jestem już prawdziwą kobietą.
Wielki dzień, wciąż dostawać listy róże, na bankietach, wernisażach, pokazywać się codziennie. Być kobietą, ta tęsknota się niekiedy budzi we mnie. Ej, serduszko, być kobietą, przyjaciółki niech nie milkną. Czas jedynie w rytmie walca, dzień niech jedną będzie chwilką. Jakaś rola w głównym filmie, jakiś romans niebanalny. Być kobietą w dobrym stylu, Boże daj mi. Gdzieś wyjeżdżać niespodzianie, coś porzucać bezpowrotnie, łamać serca twardym panom, pewną siebie być okropnie. Może muzą dla poetów, adresatką wielkich wzruszeń, być kobietą każdy salon, kiedyś wielkiem zostać muszę. Być kobietą, być kobietą, marzę ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są bezcenne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, wręczyć, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. A kobietą, Być nareszcie, a najczęściej o tym marzę, kiedy biorę ci koszulę albo naleśniki smażę.
Mam na to czas. Przecież po piątej minucie rozmawiam z kochaną za totalną darmochę.
No, myśl szybciej, bo kasiory zabolimy.
Coś ty, przecież mamy jeszcze sto dziewięćdziesiąt siedem darmowych minut.
No dobra, to porozmawiajmy o czymś poważniejszym. Dominik, czy ty wiesz, jaki w niedzielę jest dzień?
W niedzielę?
No, o to pytam. No jak to, Dominik, nie wiesz? Dominik, czy ty mnie w ogóle kochasz? Dominik, Dominik, czy my zawsze musimy się kłócić?
Jak nie, jak to?
Masz jeszcze dwa koła ratunkowe. Telefon do przyjaciela i pół na pół. Nie chcę cię widzieć, póki się nie dowiesz.
Siema Krzysiek, jaki dzień jest w niedzielę?
No siema, stary. Jak to jaki? Walentynki, czternastego lutego. Zapomniałeś?
O nie, nie zdążyłem wyprać jej starych sztucznych róż, które daję jej co roku. Co ja teraz zrobię? Jestem spłukany. To musi być wyjście szybkie i naprawdę tanie.
Hmm. Ty, stary, leć do Adolka, kup kwiatol do prania sztucznych róż. Tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy netto.
Nowe?
Nie, wypranych kwiatolów.
Och, Dominik, jak mogłeś? Czy ty mnie w ogóle kochasz?
To ty jeszcze pytasz? Przecież co roku przynoszę ci róże.
Miłość nie na tym polega.
A na czym?
Nie zniosę tego dłużej.
Czego?
No nie, przegiąłeś.
Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma. Jak dinozaury wymarły, jedyny egzemplarz to ja. Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma. Witaj królowo, bajecznych złudzeń, obudź się, słońce wstaje już. Ci piękni chłopcy, wszyscy na luzie, bohaterowie swoich snów. Nigdzie nie znajdziesz takiego pięknego, zdolnego jak ja. Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma. Jak dinozaury wymarły, jedyny
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say time's supposed to heal it, it's under my sheet. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. When I call you, never seem to be home. Hello from the other side. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it's too late. Clearly, doesn't tear you apart anymore. Hello, how are you? It's so typical of me to talk about myself. I'm sorry. I hope that you will. Did you ever make it out that someone I has ever had? And it's no secret that they both of us are running out of time.
Prócz wiosennych marzeń zdradnych, prócz tych woni, barw i blasków unoszących się w przestrzeni, prócz szumiących śpiewem lasków i tej świeżej łąk zieleni, prócz tych kaskad i potoków zraszających każdy parów, prócz girlandy tęcz obłoków, prócz szumiących śpiewem lasków.
Dwie gwiazdeczki na niebie świecą nam do pobicia. Dwa słowa. Kocham Ciebie.
Czas mi ucieka, jak piasek z dłoni, zostaje pustka bezbarwna po nim, a piękne plany zegar przemienia w nieustający wyrzut sumienia. Godzina mija mi za godziną, myśli przez głowę moim szalem płyną, dusi mnie gorycz i złość ponura, trwa obolałych uczuć tortura. Życie marnuje, w sposób tak głupi, zrobić coś trudno, ciężko się skupić. Depresja, która siłę odbiera, samoocenę zniża do zera. Katalog marzeń niszczy bez siła, wizja przyszłości straszy niemiła. Całe powietrze uciekło ze mnie, czuję się pusto i nieprzyjemnie. Chce mi się krzyczeć, lecz okrzyk tłumie, bo każdy przecież bez słów zrozumie. Myśl obroną banalny schemat, mój świat sens traci, gdy ciebie nie ma.
I jeszcze miejsca trochę mam na wybuchy, słowa skruchy, na ten niepokoju stan. I jeszcze znajdę więcej sił. Będę walczył, będę kochał, będę się o ciebie bił. I jeszcze miejsca trochę mam na wybuchy, słowa skruchy, na ten niepokoju stan. I jeszcze znajdę więcej sił. Będę walczył, będę kochał, będę się o ciebie bił.
Pachnieć nam będą winogrady i róże śliczne, i powoje, owiewać będą włosy twoje. Pójdziemy cisi, zamyśleni, wśród złotych przymgleń i promieni. Pójdziemy pośród każdego sadu, gdzie nie ma kwiatów mało. Ubiorę ciebie w błękit kwiatów, niezapominajek, buławatów. Ubiorę ciebie w paproć młodą i świat rozświetlą twą
To rozstania i powroty. I nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię. Kocham cię, kochanie moje, to rozstania i powroty. I nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię.